Do 15 minut temu nie wiedziałam, że będę gościła w TVN-ie w Krakowie, w siedzibie. Natomiast musimy dokończyć ustawianie komputera. Na szczęście cała ekipa dokłada wszelkich starań, żeby to się wszystko udało, żebyście mogli oglądać relacje z wyprawy dookoła świata. I co? I teraz będę rozkładała komputer, będę się łączyła z siecią, będę dzwoniła do Warszawy na infolinię. Tam czeka już pan, który będzie mnie przeprowadzał przez cały proces. Czyli co? Jeszcze dużo pracy przede mną, 12 godzin do wylotu. Teraz zobaczcie, co mam. <laughs> Ktoś specjalnie dla mnie upiekł przed wyjazdem. Nie wiem, co z tym zrobić w ogóle jeszcze, ale się nauczę. No nie jest łatwo, jesteśmy po kolejnych minutach wpisywania, wklepywania różnych rzeczy w komputer. Pewnie już czujecie bluesa, że to nie jest mój konik. <laughs> To nie jest coś, na czym się rzeczywiście znam. No ale będę się musiała tego wszystkiego nauczyć i myślę, że ten cały wysiłek się opłaci, jeżeli wspólnie wspomożemy fundację i komuś pomożemy. Także tak sobie dodaję otuchy. <laughs> Na razie nie jest łatwo. <laughs> Witam Was, kochani, z Piaseczna, z peronu. Wyjeżdżam, jadę do Krakowa, w Krakowie wsiadam w samolot. Także dużo tego, nie mam pojęcia, jak to zapakuję, ani na samolot, a tym bardziej na motocykl.